Idziemy zwiedzać destylarnię rumu. Pokaż, puste?
Aha. Ale to jest Madeira One Cask, czyli to jest rum. To jest tak jakby blended. Czyli rum taki z ten 40, 50 prawie procent, nie?
No, są beczułki.
I to są różne, to są Beczki.
Ekstra. Jest wszystko w drewienku.
Okay.
Pooglądaliśmy alkohole, zobaczyliśmy, jak to się robi. Teraz idziemy sobie chyba kupić, smakować. Zobaczcie. Mamy zakupy zrobione. Piotruś ma dzisiaj swoje 40. Urodziny. Happy birthday, kochanie. Mua. Kupiliśmy, pokaż, co kupiliśmy. Pokaż tą.
No to pudełko.
Kupiliśmy whisky.
To jest rum,
A, rum, no tak. Iloletnią? Iloletniego?
Destylowana była w 2010, czyli 12-letnią.
12-letnią.
Pobutelkowana była w 2022 roku. 56%.
I wypijemy ją równo na twoje 50.
50. urodziny.
Urodziny. Obiecał.
<laughs> Numer beczki 188. Litrów wszystkich było 164,5 litra z tych wszystkich beczek. Tak? Numer butelki. Nie, ile butelek wszystkich było? 235 butelek tego było. No nie? I była. Zacier był zrobiony w 2010. Destylowana była w 2010, czyli 12 lat leżała w beczce i w 2022, czyli prawie 2 lata temu, tak? Bo mamy 24.
Trzeci.
Trzeci mamy? No to rok temu była zabutelkowana, nie? I tu masz batch number, nie? Czyli numer tej butelki, nie?
Jeszcze tam musimy dopisać datę wypicia. Za 10 lat.
Oak Cask.
Równo na 50.
Czyli ten rum jest, można powiedzieć, że to masz tak samo jak ten, nie? No widzisz, numer butelki 235, nie? Czyli 200, ta była butelka 200, nie, wszystkich butelek było 235 butelek.
No, to i tak spoko.